rather is Bound to be Gramy piosenki kandelari Kandelari Sainz-Valiente Która jest liderką projektu Ona śpiewa, gra na gitarze elektrycznej Ja gram na klawiszach Adam Byczkowski gra na gitarze I Tomek Pop, Popowski gra na perkusji Rolls through the clouds to get me fulfilled. Can't. Odd is on the case. The chasing. Little pinnacle of oddity is. Sorry. Gramy piosenki Candelarii, tak jak mówiłem, właśnie autorstwa Candelarii no i to jest strasznie ciężkie pytanie zawsze, na które nigdy nie ma odpowiedzi tak naprawdę, w tych, przynajmniej w tych, często w tych projektach, w których się poruszamy, no one są takie na granicy wielu różnych gatunków, stylów, historii i emocji. Ciężko to określić. No, na pewno są to piosenki, bo są zwrotki, są refreny, są słowa i tak Ale one są dość wygięte i jest w nich dość dużo. No, czasami nie wiem czego. No. Są dziwne w każdym razie. As you move it, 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 as you. It, as you, it, as you it. Okay, thank you. <laughs> <laughs>